Selera i pięć średnich ziemniaczków i sześć jajek ugotowanego. Groszek zielony, ogórki kiszone, jedno jabłuszko, jedna cebula. Może nie całe jabłuszko, będę warzywa obrałam i jajeczka. Teraz muszę wszystko pokroić w drobną, drobną kostkę. Zaczęłam od selera. No i tak to wszystko musi być pokrojone. Tak majonez daję o, ze trzy takie łyżki. Łyżkę daję kwaśnej śmietany. Na razie łyżkę i ostrego majonezu chrzanowego też daję z łyżkę.
Które bardzo lubimy właśnie.
Tym razem dam taką francuską, taką widzisz, taką fajną.
Aha, całe te są ziarka.
Tak, dam całą taką łyżeczkę.
Całe ziarnka gorczycy.
Tak. Ja od razu tutaj dam. Soli nie daję, bo ogórki były słone.
Proszę bardzo.
I mieszam i zaraz doprawimy. Troszkę soli, bo ziemniaki nie były. Sos wymieszałam. Wrzucamy go teraz do sałatki. Wszystko ładnie wymieszamy. Wszystko ładnie wymieszać. Jak będzie za mało, to po prostu majonezu. Mm.
Tak to jest z sałatką, że każdy musi dobrać swój własny smak.
Mhm. Mm, chyba dobra.
Próbujemy.
I posypiemy na koniec sobie zieloną pietruszką. Tak, też dodam.
Zabieramy się za otwieranie.
Kupiłeś sobie takie urządzenie, tak?
Kupiłem sobie taki fajny właśnie otwieracz do, do słoików.
Dzięki.
Tylko że on jest właśnie w lewą stronę. O, tak powinien być chyba nawet. I próbujemy. I pięknie otwiera.
Nie trzeba się pomogę.
Wyłożymy po kawałeczku, bo to pójdzie.
To na górze to są te fileciki, tak?
Nie wiem, kochanie, to musisz zobaczyć, bo to wiesz, widać, jak wygląda filet.
O, cebulka. To jest filecik?
Możliwe. Chyba tak.
Tak.
Tak, to jest ogon właśnie. Filecik przy ogonie samym. I dla mnie jeden tylko taki boczek.
Mm, jeszcze jeden kawałeczek. O dwa takie wyjmę.
To są dwa fileciki.
Dobrze, będziemy sobie jedli dzisiaj filecika.
No niech będą.
Filety. Ja próbuję najpierw tego karpia.
Tak. O, ja też muszę spróbować. Ryba to jest mój smakołyk.
A, jak on wygląda.
Może być potrzebny nóż, ale spróbujemy.
Nie, ja sobie tak poradzę. Bo ja chcę, jestem ciekawa smaku, bo ja nie przepadam za rybami takimi, ale jestem ciekawa smaku.
No ja też próbuję.
Hmm.
Karp w zalewie octowej, smażony. Nas tutaj wszędzie jest karpi miliony.
To wiosną wybieramy się na połów karpi.
No i będziemy pokazywać wam w różnych postaciach.
O, ty sałatkę próbujesz, ja karpia jeszcze jem. A.
O!